Cześć kochani, e, witam Was chwilowo bez brody, e, ale rośnie, jak widać, także <laughs> nic straconego, taki malutki resecik. E, Słuchajcie, dzisiaj chciałem porozmawiać o przebudzeniu, tak. Myślałem, czy by nie rozmawiać o tym, co się dzieje obecnie, tak. No ale to, co się dzieje obecnie, to mogę skwitować no, tym, że każda wojna jest, jest przegrana. Każda wojna. Każda wojna jest przegrana. A każdy pokój jest wygrany. Każdy, kto prowadził wojnę kiedykolwiek w historii ludzkości, prędzej czy później upadł. Każdy. <laughs> Popatrzcie na państwa sprzed dwóch tysięcy lat. Żadne nie istnieje. Żadne. Żadne. Nawet Chiny <laughs> są yy, całkiem innym państwem niż wtedy. A prowadzili wojny, zabijali się i tak dalej, tak? I no i wszystko gdzieś tam było yy, tylko yy, tym. Ale my przejdziemy dalej. Yy, będziemy rozmawiali o przebudzeniu. Czym jest przebudzenie? A czym nie jest? No, czym jest przebudzenie? Jest często bardzo, to jest bardzo szerokie pojęcie. Ja postrzegam przebudzenie jako zdanie sobie sprawę, <clears throat> kim my naprawdę jesteśmy, a kim nie jesteśmy, chociaż też jesteśmy. <laughs> Zaraz to rozbuduję. Natomiast dla mnóstwa ludzi przebudzenie to na przykład jest przebudzenie się i zobaczenie tego, co dookoła, że tyle rzeczy nas, nam zagraża, nie? Przebudzenie tego, że jesteśmy w jakimś matriksie, w jakimś tak osaczeniu. Koniec końców to i tak sprowadza się do przeniesienia lęku w inne miejsce, tak? Zazwyczaj gdzieś tam na zewnątrz jest zagrożenie, a tak, ja jestem przebudzony, już tutaj już widzę i jestem świadomy bardzo, tak? My rozpatrujemy świadomość nie w świadomości zagrożenia tego, co na zewnątrz, tylko świadomości tego, co jest we mnie, tak? A we mnie, w środku, zawsze jest jedno słowo. We mnie jest słowo jestem. I to słowo zawsze jest w tej danej sekundzie i tu i teraz. Nie za chwilę i przed chwilą. Czym nie jestem, a czym jestem? Jestem tym, co w środku. Jestem świadomością, jestem duszą, jestem swoim pierwotnym ja, jestem self. Tam nie ma nawet miłości, tam jest cisza i spokój. Jest to otoczone pragnieniem miłości, która chce już dać tą miłość i dostać. Więc z tego już wyrasta lęk. Z tego wyrastają następne tutaj płatki, które mamy. Między innymi lęk, smutek, że nie ma tej miłości, tak, złość, nie ma jej, to teraz kurczę, ja będę zły, poczucie winy, wstyd, <laughs> nie zasłużyłem. No i takie tam chocki, klocki. To są części mojej osobowości. To jest część zewnętrznego mnie, ale ja jestem tam w środku.
W momencie, kiedy my sobie zdajemy sprawę, że tam pod tym jest ktoś, ten wewnętrzny ja, tak? Ten pierwotny, ten cudny. Hmm, bardzo często na początku chcemy to ego nasze, te wszystkie płatki eksmitować. Spadajcie na drzewo, tak? Zniszczę ego. <clears throat> No fajnie, może ktoś z nas stanie się chmurą świadomości, tak? Czy spędzi y, całe życie w grocie, y, y, żywiąc się praną i miłością. <laughs> Może, nie? Okej, no ale my tu jesteśmy w Europie, w skorporacjalizowanym środowisku, tak, konsumpcyjnym jakby nie było, mamy często dzieci, mamy kredyty i tak dalej. No fajnie się jest wymazać, nie? Dobra, cześć rodzino, hej, papa, ja idę tutaj kreować miłość. No fajnie, no ale tu jesteśmy i jakoś sobie z tym musimy radzić. My ega nie mamy wyprzeć, wyniszczyć. Myśmy to często robili w dzieciństwie, nie mogliśmy sobie pozwolić na siebie, no to wypieraliśmy ego. My mamy sobie na nie pozwolić, zaakceptować, wtedy my mamy je zintegrować. Jeśli ono będzie zintegrowane, będziemy mieli lepszy dostęp do tego, co jest tam w środku. Przebudzenie w tym podejściu, o którym ja mówię, jest, błyszczę się coś dzisiaj, bo się tym smarowałem i światełko pada. Przebudzenie jest tym momentem, kiedy zaczynamy sobie zdawać sprawę, że tam jest ktoś więcej. I <laughs> dużo ludzi w momencie, kiedy doznaje tego przebudzenia, tak? No, zaczyna widzieć, prawda, że wcześniej nie widzieli, że wcześniej y, różne rzeczy robili, tak, że wcześniej pili, że wcześniej byli w depresji, dalej mogą być, tak, ale już widzą, że tam jest coś więcej. I <laughs> zaczynają paradoksalnie się bać jeszcze bardziej. Z jednej strony widzimy coraz więcej. Przebudzenie bardzo często następuje na, w wyniku cierpienia, w wyniku jakiegoś wstrząsu. I tak zasadniczo jest to dalek, dalekie echo tego, co było kiedyś w dzieciństwie, tak? Dzisiaj, przez całe życie odgrodziliśmy się od siebie, tak? Trzymaliśmy te bariery, którymi byliśmy odgrodzeni od siebie samych w dzieciństwie, tak? Uległość, yy, niewyrażone emocje, yy, blokada emocjonalna, mur, tak? Przez który nie przejdzie zarówno nienawiść, jak i nie przejdzie też kocham cię. <laughs> Nie wiem, co, co, o co wam chodzi, jak wy mi to mówicie. Nie? Wy chyba chcecie mną manipulować, tak jak rodzice w dzieciństwie, którzy postawili mi za dużo granic, nie? Albo ktoś, kto mnie skrzywdził. My wtedy, cierpienie wychodzi wtedy, kiedy już przez całe życie niesiemy te mechanizmy obrony z dzieciństwa i w końcu one runą. Nie wiem, choroba, rozwód, czyjaś śmierć, <laughs> katastrofa finansowa, kumulacja depresji, nerwicy, złości, coś nam wybije. Mechanizm, który nas ograniczał przez całe życie, nagle się usunął i zalewa nas. To jesteśmy przebudzeni, tak? Na początku cierpienie wybija nas ze strefy komfortu, w której byliśmy przez całe dotychczasowe życie gdzieś, tak? No i nagle zauważamy, że <clears throat> w cierpieniu, tak? Jeżeli sobie z tym poradzimy konstruktywnie, To się przebudzimy, zaczniemy widzieć, co tam jest w środku, tak? Bo możemy zacząć, to cierpienie nas może zniszczyć, tak? Ale jeżeli konstruktywnie zaczynamy sobie adaptacyjnie radzić, to poczujemy, co tam jest w środku. <laughs> No ale wtedy znowu jest lęk. Ja jestem przebudzony, a cały świat nie. Znam tam jakichś przebudzonych, ale no a tutaj znajomi gdzieś tam, ci dalej piją, ci coś tam, ci o wojnie, ci o polityce, ci coś tam. Ja nie chcę, nie? To nie mój świat, nie? Spadajcie na drzewo. I zaczynamy się izolować. Zaczynamy widzieć yy, zły Matrix, złą politykę, złe, yy, złych dotychczasowych ludzi, nie tyle złych, ale innych. My czujemy już tą swoją inność. To jest pierwszy etap. Jest to naturalne. Jest to naturalne. Dużo ludzi w tym etapie już zostanie do końca życia. <clears throat> Będą się izolować i tak dalej, <laughs> będą uciekać od y, dotychczasowych znajomych, spalą ze sobą wszystkie mosty, wylogują się y, i tak dalej. Okej, ale nadal to jest ucieczka. Z tym, że <laughs> już jesteśmy przebudzeni, tak? Na początku czujemy lęk i inność. Potem w pewnym momencie zaczynamy widzieć, że w tych ludziach, których na początku widzieliśmy, że są wrogami, czy zagrożeniem, czy że są po prostu inni, czy że nie ma między nami rezonansu już, tak? Wiecie, ile razy słyszę od ludzi, yy, jestem świadomy, świadoma, świadoma, a mój mąż nie, zaniża mnie. Albo odwrotnie, <laughs> jestem świadomy, a moja żona nie. Zaniża mnie emocjonalnie. Ja nie mogę tak procesować. <laughs> Ja muszę gdzieś indziej, do kręgów, do przebudzonych, tak? I tak dalej. Jest to tylko etap, w którym możemy zostać. <clears throat> Natomiast w pewnym momencie zaczynamy zauważać, że ci inni ludzie, <clears throat> i świat, i partnerzy, i ci źli politycy, i ten zły Matrix, tak? I powiedzmy z jednej strony zachodni korporacjonizm, tak? I wschodnia, <clears throat> to co Putin teraz robi, tak? Zaczynamy widzieć, że tam pod tym tak naprawdę jest cierpienie i strach. Ci ludzie się tak naprawdę boją, tak? Ci ludzie się boją wyjść, są w jakimś egregorze, są, wyjść, są w jakimś egregorze strachu, są w jakimś egregorze smutku, są w jakimś egregorze lęku, złości, są częścią jakiejś zbiorowej yy, świadomości, zbiorowe ciało bolesne yy, Rosji, zbiorowe ciało bolesne Ameryki, zbiorowe ciało bolesne kobiet, które przez całe, yy, całe yy, przez tysiąclecia doświadczały prześladowań, zbiorowe ciało bolesne molestowanych, zbiorowe ciało bolesne ofiar przemocy, tak, zbiorowe ciało bolesne, bolesne Polaków, tak, patriotyzm polski to było umrzeć za ojczyznę przez, przez lata, tak, i to, to była taka no, jungowska świadomość naszego narodu. Yy, zaczynamy widzieć w innych to cierpienie, tak? I najnormalniej w świecie, poza tym, że czujemy jakiś lęk, strach, ale zaczynamy im współczuć, tak? Już nie jest zły reptilianin, czy tam zły <laughs> korporacjonista, czy zły Rusek, który chce mnie zabić. Widzimy, że tam za nim stoi skrzywdzony człowiek.
Widzimy i zaczynamy mu najnormalniej w świecie współczuć. Nawet pomimo tego, że <laughs> często yy, zmuszeni jesteśmy, nie wiem, gdzieś tam walczyć, żeby obronić naszych, yy, naszych bliskich, tak, czy stawić jakiś opór, ale już jesteśmy na następnym etapie, tak. Już widzimy, że w narcyzie na przykład <laughs> jest tak naprawdę skrzywdzone dziecko. No i co wtedy? No i wtedy bardzo często nam, możemy dalej w tym funkcjonować, ale włącza się zbawca. I my chcemy ich ratować, oświecać, przebudzić. I zaczynamy zalewać świat. Każdy przez to przechodzi. Powiem wam, każdy terapeuta chociażby na początku ma tajemnicę różańca radosną. Radosną. On widzi, że może pomóc, tak? I zaczyna, i uważa, jest święcie przekonany, że mu się uda. Naprawdę na tej fali dużo mu dobrego można zrobić. Niemniej jednak on dużo rzeczy też nie widzi. Tak? A poza tym dużo rzeczy na siłę. Chcemy podciągać tych małżonków, tych partnerów naszych, oświecać im, pokazywać, jakie dynamiki w nich są, yy, że wszystko jest tak naprawdę, no i tutaj możemy wstawić, nie wiem, spokojem, miłością, czym, czymkolwiek, pokazywać im, że yy, oni są w środku. U części ludzi to zadziała, yy, ale u części nie, nawet może wzbudzić jeszcze większy opór. To jakaś sekta, co to porąbało go, nie? W małżeństwie zwłaszcza, nie? Tutaj jest ciężko <laughs> ingerować i w zasadzie to nie ma sensu. Yy, Zaczyna być problem, nie? Zostaw mnie, kurczę, ja chcę żyć własnym życiem, nie? Jest ten etap zbawiania, naprawy. Za tym i tak często stoi ocena. Ja jestem wyżej, to ja ci tu pokażę, wiesz, chcę ci pomóc, nie? <laughs> I tak dalej. Kiedyś byłem tu, a teraz jestem tu. Okej. Jest to naturalne i każdy z nas w jakimś tam etapie, w tym etapie gdzieś tam może być w pewnym momencie. Możemy do niego nie dojść, nie, może nasza część dojść. To wszystko nie jest takie proste, tak? Bo to nie jest matematyka. Niemniej jednak my wtedy widzimy tam ludzi, którzy nie są przebudzeni, a my są i my chcemy już im pomóc. Już się nie izolujemy, <laughs> tylko <clears throat> chcemy ich pomóc. W dalszym ciągu w tym momencie dalej yy, używamy czegoś takiego jak ocena. Yy, w dalszym ciągu yy, czujemy, że to my mamy rację, a to nie oni. W dalszym ciągu czujemy, że to my posiedliśmy monopol na prawdę, yy, a nie oni. Słuchajcie, czy wy tego nie widzicie? Jesteśmy manipulowani, jest tak, jest tak. <laughs> Tak, oni nie widzą, a my już widzimy. I radośnie, yy, entuzjastycznie oświadczamy im, kurwa, że my już widzimy. Widzimy to, co widzimy <laughs> naszymi oczami. Kto widzi? Czy widzi nasze serce? W jakimś stopniu tak, tak, ale widzi też nasze uwarunkowane ego, <laughs> różnego rodzaju nasze emocje, które nie narodziły się x lat temu. One narodziły się, kiedy byliśmy mali, często nie pamiętamy, tak? Mnóstwo ludzi, którzy się dzisiaj buntują, którzy dzisiaj odczuwają potrzebę walki, którzy dzisiaj odczuwają potrzebę yy, zmieniania świata, tak, pokazywania, że moja mojszość jest lepsza niż wasza twojszość, wasz, wasz, wajszość yy, i tego nie, nie widzicie, a ja już widzę. Yy, albo ci, którzy walczą, stawiają opór i tak dalej, nie, to tutaj stop temu, nie, gdzieś tam nie dam się zaszczepić albo coś, nie. Tu można wstawić wszystko, tak?
To są ludzie, którzy koniec końców i tak w dzieciństwie byli dziećmi, którym bardzo, bardzo dużo kazano. Oblepiono ich, tak? Pokazano im, przekroczono ich granice. Granice kogoś, jeżeli były w dzieciństwie przekraczane, tak, był zalany rodzicem, tak, musiał spełniać oczekiwania i tak dalej. On w dorosłości na partnerów, na dzieci, na świat, na pracę, na politykę, która jest, była i będzie już, tak. Yy, mam nadzieję, że będzie coraz czystsza, tak, bo, bo, bo to też gdzieś tam, jak cały świat zwiększa swoją świadomość, polityka też, yy, mówię o w sumie świata, yy, natomiast to jest powolny yy, efekt, tak. Yy, tam też są dobrzy, dobrzy ludzie, tak? Czy ktoś może taki buntujący się powie, nie, nie, to wszyscy są źli, oni są tacy, owacy, coś tam, nie? Spiski, iluminaci, reptilianie, <laughs> źli ludzie, tak, korporacje, yy, wszyscy, wszyscy, którzy chcą nas yy, wydoić, tak, terror ekolodzy, no i tak dalej, bo i tak tam coś chcą sprzedać i już, nie? Ja się buntuję. Buntuję się, bo teraz już mogę, a wtedy nie mogłem. Mnóstwo ludzi, którzy dzisiaj walczą z wiatrakami, czując tak naprawdę zacisk, czując ból, czując lęk, czując dyskomfort i walczą z tym, co tylko zwiększa dyskomfort. Walka zwiększa walkę. Opór zwiększa napór. Napór zwiększa opór. Koniec, kropka, tak? To jest moja prawda, tak? Możecie na to patrzeć inaczej, nie ma sprawy, ale to jest moja prawda. Chociaż tak się składa akurat, że w dużej mierze Buddy, Laozi, Kryszny, Jezusa i innych uduchowionych ludzi, którzy są jakimś tam dla mnie autorytetem, pomijając egregory religijne, które za nimi później stały, tak? Chęć do walki, stawiania oporu, naporu, <laughs> niepuszczania, braku umiejętności pozwolenia sobie na przepływ tak naprawdę polega na tym, że w dzieciństwie mieliśmy często przekraczane granice, no to teraz już widzimy tych zalewających nas rodziców we wszystkich, którzy są dookoła, tak? Ktoś, kto nie miał takich rodziców, albo miał rodzinę funkcyjną, albo jego dysfunkcja polegała na tym, że rodziców było za mało i nie było. Nie będzie miał tego. Bo to jest zdumiewające, jak często się to pokrywa. U ludzi, u których nie, nie tyle, że mieli przekraczanie granic, co mieli za mało tych granic. Za mało. Ci ludzie często mogą być poszukiwaczami atencji, yy, yy, narcyzami także, tak, bo chcą pokazać, tak, poczuć, bo mają tam niedowartościowaną jakąś część <laughs> siebie. Niemniej jednak rzadko, naprawdę rzadko tacy ludzie, którzy mieli za mało granic, yy, będą teraz odczuwali te granice tutaj. Tak? Rzadko.
To ma zazwyczaj tam miejsce, ale my walczmy z wiatrakami, jeżeli chcemy, <laughs> to tutaj nadal yy, okej, już współczujemy, już jesteśmy w fajnym miejscu, ale tak, tak chcemy pociągać, a jeżeli nie, no to tutaj ktoś nam zagraża, zagraża na, yy, naszej świadomości. Naszej świadomości nic nie zagraża, tak. Yy, wiadomo, że mamy dzieci yy, i chcemy, mamy rodziny, których chcemy bronić i siebie też. Yy, niemniej jednak Viktor Frankl, współtwórca wielu nurtów współczesnej psychologii i tak naprawdę niesamowity nauczyciel duchowy, który w Oświęcimiu stracił większość swojej rodziny i też tam był, wyszedł i nadal twierdził, że miłość jest stanem tutaj, a nie stanem na zewnątrz i, i stanem ciała, tak? No niesamowite. Ktoś może powiedzieć, że on coś tam powyparł czy coś. No on miał tam swoje, tak? I ma prawo mieć swoją część swoich płatków skrzywdzonych, ale on w bardzo dużej mierze dotarł do tego, co jest tam. A to jest od płatków już mniej zależne, tak? Że tam jestem, tam jest świadomość. Tam. I to ja decyduję, co tam jest. To, co tutaj, świat, chociaż z tego, co jest tam, <laughs> wynika, wynikają te płatki i wynika moja reakcja. Chociaż w dużej mierze z uwarunkowań świata zewnętrznego, <clears throat> rodziny, a później tego, co się dzieje. To, co się dzieje, wojny, to też jest element tożsamości zbiorowej, świadomości zbiorowej, zbiorowego ciała bolesnego, tak? Oczywiście niestety uczestniczymy w tym jako często ofiary i, i tak dalej. My jako jednostka nie jesteśmy tutaj kompletnie winni, tak? W zasadzie tu nie ma winnych, nie ma czegoś takiego jak wina, ale to już temat na inną rozmowę. <laughs> Okej. Nieprzebudzeni, przebudzeni i widzimy inność dookoła i zagrożenie. Później przebudzeni, widzimy inność, ale już współczucie. W pewnym momencie my już nie potrzebujemy tam nic zmieniać. Nie potrzebujemy. Czujemy współczucie <clears throat> i czujemy na głębokim poziomie miłość. Tam, gdzie trzeba, stawiamy granice, tak? Idzie jakieś wojsko czy coś, no wojna, choroba to są często rzeczy większe niż ja, tak? I w jakimś stopniu y, <laughs> muszę z nimi dealować, chociaż choroba i tak wynika z wewnętrznego konfliktu zazwyczaj. <laughs> Y, Wojna zresztą też, tak? Tylko dzieje się to no, w świadomości grupowej, tak? Obecny Putin to jest ktoś, kto do dzisiaj nie może się pogodzić z tym, że jego wspaniały Związek Radziecki, o czym niejednokrotnie mówił, yy, upadł, tak? A on stojąc tam z pistoletem i broniąc posterunku w N R D w latach w osiemdziesiątym dziewiątym roku, on nadal stoi i broni tej Rosji, bo czuje, że jest taka za, zagrożona, no to musi atakować, bo, <laughs> bo boi się, że coraz bliżej Moskwy są, są zagrożenia. Okej, zostawmy to. W każdym razie chodzi mi o to, że tam przyczyna jest, a chociażby Putin głęboko, jako dziecko, wystarczy popatrzeć na zdjęcia, na jego zdjęcia z dzieciństwa, gdzie są ludzie z przodu, dzieciaki, którzy się tak bawią, a z tyłu jest mały, smutny chłopiec.
A przyczyna jest w domu. Podobnie jak u Hitlera, u Stalina, u Mao. Podobnie jak u Buddy, Jezusa, Lao Tzu, jak u każdego. Przyczyna jest w domu. Chociaż możemy szukać to gdzieś dalej, bo nie akceptujemy tego, co jest <laughs> blisko. Okej, jesteśmy tutaj. Widzimy już, czujemy bardzo dobrze naszą świadomość. Czujemy, widzimy też tą świadomość w innych ludziach. Widzimy, że my jesteśmy tak naprawdę jednością, że wszystko to jedno. W pewnym momencie widzimy, że i natura dookoła nas, tak, piękne drzewa, pierwotne dżungle, jak i piękne miasta, wieżowce, drapacze chmur, czy fabryki, które też gdzieś tam w jakimś stopniu służą, tak, w jakimś stopniu podwyższają nasz komfort, ratują życie i tak dalej. Chociaż możemy powiedzieć, nie, ale wszystko jest w naturze. No jest, ale chcesz zatrzymać cywilizację? Okej, zatrzymuj, stawiasz opór, tak? To, to stawiaj, no to twoje, nie? Czujesz tutaj zła cywilizacja? W pewnym momencie widzimy, że wszystko jest jednością. I nie potrzebujemy już tego zmieniać. My pracujemy tylko z sobą. Ja jedynie kocham siebie. Nie egoizm. Ja nie walczę ze złem. Ja kreuję dobro. Ja nie walczę z chorobą. Ja kreuję zdrowie. Ja nie stawiam granic i ochrony. Ja kreuję ufność. Ten moment jest momentem, w którym okej, często wracamy tutaj i się znowu złościmy, gdzieś tam stawiamy opór. To nie jest zero-jedynkowe. Ale już w tym momencie w dużej mierze widzimy, że tutaj jest to samo, co tam. Jeżeli to nas doświadcza, jest z jakiegoś powodu, to przyczyna w nas, tak? I okej, nie przejdzie mi przez gardło, że y, ktoś, kto bije kobietę, kobieto to, to, to z twojej winy. To nie jest wina. Niemniej jednak uciekaj, ale zadaj sobie pytanie potem, dlaczego kogoś takiego kiedyś świadomie wybrałaś, a czasami drugiego i trzeciego i wszyscy byli podobni. Zadaj sobie pytanie, tak? Bo to wszystko jest w nas. To nie jest penalizowanie ofiary. To jest spojrzenie na samego siebie. <laughs> Poczucie tam i poczucie, że to dookoła to są tylko nasze płatki, które mamy zaakceptować, przemielić i zintegrować. I być pięknym kwiatkiem, ale w środku <laughs> jest to. I tutaj w pewnym momencie, kiedy już naprawdę ktoś bardzo dobrze to czuje i siebie, widzimy, że ty i Putin, reptilianin, <laughs> szef korporacji, wstaw tu ktokolwiek, tak naprawdę jesteś jednością. Tak naprawdę jesteś jednością. <laughs> I widzisz głębokie współczucie dla kogoś takiego, bo widzisz, jak ten ktoś tak naprawdę się boi. Oczywiście mamy płatki ego, które spowodują, że kiedy przyjdą do domu i załomotają kolbami, no to stanę do walki, tak? Mój płatek, lęk, <laughs> mój płatek, złość, mój płatek, <laughs> moja męska energia staną, ale w środku tam jest coś więcej. I ja nawet wtedy będę im współczuł. Nawet wtedy.
My wtedy, <laughs> chociażby w relacji, zostawiamy tą drugą osobę. Wysyłamy jedynie miłość. Co ma być, to będzie. Możemy czuć się skrzywdzeni. Mamy pozwolić sobie na to, tu jest jakaś część moja, która jest skrzywdzona. Tak, dziękuję ci. Jesteś skrzywdzona. I teraz cię kocham. Kocham tą część skrzywdzoną we mnie. Ja kocham ją. Tego małego, skrzywdzonego Irka, tak? My wtedy świecimy. Dosłownie. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy latarnią morską. Tutaj czy partner, <laughs> czy dzieci, czy inni ludzie, czy jakieś zagrożenie. Okej. Albo jak ćma, jak motyl przylecą do światła, sami się podnoszą. My wtedy podnosimy wibracje innych. Tak? Ktoś, kto jest bardzo wysoko, naprawdę potrafi samą swoją obecnością, bez gadania nawet. Tak, a ja jestem gadułą, be, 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 gdzieś tutaj gadam. Yy, podnieść świadomość innych ludzi. I okej. Ten ktoś może się przerazić, bo po prostu nie jest gotowy. Gdzieś tam ma, jest tak mocno ubabrany w swoje płatki, że yy, chociaż już w tym momencie go oceniam, okej, nie? Yy, ale mówię tutaj patrząc z boku, yy, jako chociażby terapeuta. Jest tak mocno gdzieś tam przytłoczony swoimi ciężarami, że nie jest w stanie, przerazi go to. To jest sekta, co to jest? Nie, ja tak nie wiem, nie chcę, nie potrafię, nie rozumiem, nie chcę. I tak jakbym patrzył na słońce, w końcu mnie porazi i odpłynę. Okej. Ja mam świecić. Jeśli ktoś podciągnie się, to jest cudne. Jeżeli nie, nie jest gotowy. Nic na siłę. Sorry. No bonus. Co tam jest wyżej? <laughs> Można powiedzieć, że na samym szczycie jest oświecenie. Jest tysiąc u Davida Hawkinsa. Ale ja myślę, że i Jezus, i Buddha, i Krishna, i Lao Tzu, umierając, mieli nieprzerobione tematy nadal. Jezus tęsknił za ojcem, nawet w chwili śmierci go wołał. Budda za matką, przez całe życie. Jezus ojca nie poznał swojego jako człowiek, abstrahując od religii. Budda, mat, Buddzie matka zmarła po porodzie niebawem. To wywarło na nich traumę, kształtowało ich życie, ale sobie z tym poradzili. Niektórzy ludzie sobie nie poradzili, dlatego wybrali drogę lęku, niższych wibracji. Nie potrafili, nie potrafili się wznieść ponadto. Czy nie chcieli? Nie wiem. Może nie dano im szansy po prostu. Chociaż niby każdy z nas ma swoje, tak? Słuchajcie, kochani, to tyle. Tym jest przebudzenie. Przebudzajcie się albo nie. To jest, wszystko należy do Was. Jeśli Wam ten film się podobał, proszę o lajka, subskrypcję. <clears throat> Będę siał dalej. <laughs> I ewentualnie udostępnienie. Wszystkiego dobrego. Cześć.